Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj tam! I tu stoisz, stąd wali.
Padre, tu jest czysto! Czysto!
Jak zajęliście budynek, to do przodu!
Kretu! Masz tam Bożka i Bartka?
Co?
Masz tam Bożka i Bartka? Idę do was.
Generała dostałem. Gościu. Gdzie masz kadetów?
Nie zdjęli, nie zdjęli. Tak, żeby się nie wychylali.
Pfeiffer, dawaj kurwa do przodu, pokaż, co się robi w
Nie ma tutaj, wiesz. Po prostu zasypujemy kurczami tak, żeby się nie wychylali. Wariat, zasyp te okna. Te, te pierwsze, te dwa okna tu masz.
Ale na wprost macie też
Wiem, no tego niestety tego nie widzę, także to już nie pomogę chłopakom.
Dobra.
Nie, to... Kurwa, jeszcze się z tym. A jeszcze jakiś organizator mi nałożył żółtą taśmę i nie mogę auto. No.
No, podłóż, nie? To se przełom.
Nie, nie mogę. Spoko. Trochę sobie palec wskazujący wyćwiczę.
Kręcą, nie można wiesz. Ground shift.
Czy co, nie można kurew używać?
Dobra, trzeba się bo stoi przy wejściu. Idź tam i wejdź, prowadź do środka.
Oni już wchodzą. Czekaj, bo mi właśnie replika.
No nie będę zapierdalał z powrotem, no kurwa.